Sponsorem programu jest Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.
Są już z nami pan mecenas Wojciech Fraszek i starszy aspirant Tomasz Kukułka z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Opolu. Gotowi na wasze pytania. Witam i już czytam, co napisał pan Tomasz z Gniezna. W internetowej dyskusji w związku z definicją znaku P21, powierzchnia wyłączona, część użytkowników wskazuje, że definicja zabrania wjeżdżania i zatrzymywania się, czyli zabrania wyłącznie obu czynności jednocześnie. Jak należy interpretować ten znak w takim razie? Tomek, jak?
Chodzi panu o tak zwane wysepki malowane na jezdni, które stosuje się w celu dokładnego wskazania toru jazdy pojazdu, skorygowania przebiegu krawężnika, oddalenia toru jazdy pojazdu od przeszkód w jezdni oraz uzupełnienia wysepek wyodrębnionych z jezdni, wyjątkowo ich zastąpienia. Bez cienia wątpliwości należy stwierdzić, że powierzchnia wyłączona w postaci znaku P21 to miejsce na drodze, który już sam wjazd jest zabroniony, a tym samym zatrzymanie się. Znakowanie poziome dróg ma na celu zwiększenie bezpieczeństwa uczestnictwa ruchu innych uczestników znajdujących się na drodze oraz usprawnienie ruchu pojazdów i ułatwienie korzystania z drogi. Przy czym znaki poziome mogą występować samodzielnie i nie muszą być dodatkowo powiązane ze znakami pionowymi w postaci w tym przypadku znaku drogowego B36 zakazującego zatrzymania się. Wątpliwości w opisywanej sprawie całkowicie rozwiewają liczne wyroki sądowe wydawane w różnych sprawach dotyczące naruszeń przepisów ruchu drogowego, o którym mowa jest o znaku poziomym P21 powierzchnia wyłączona. Jak pokazują wyroki składów orzekających w całej Polsce, w zdecydowanej większości zapadały wyroki skazujące. Zatem nie wjeżdżamy na namalowaną wysepkę i nie zatrzymujemy się na niej. Niestosowanie się do znaku P21 powierzchnia wyłączona stanowi wykroczenie określone w artykule 92 ust. 1 ustawy Kodeks Wykroczeń.
Dziękuję. A dla Wojtka mam dość obszerne pytanie od pana Mirosława z Ostródy. Pracuję w firmie, która dowozi materiały szklane do różnych odbiorców. Rozładowywałem niedawno samochód i niestety ruch windy spowodował rozbicie się towaru, przeładowywanych przedmiotów. Pracodawca chce mnie obciążyć karą za to zniszczenie. Wiem, że towar jest ubezpieczony, więc dostanie też odszkodowanie od ubezpieczyciela. Czy mogę sprzeciwić się temu procederowi? A może prawo nie jest po mojej stronie? Wojtek, jest po stronie widza czy nie?
Panie Mirku, kodeks pracy przewiduje oczywiście odpowiedzialność za szkody wyrządzone pracodawcy, ale na szczęście ta odpowiedzialność jest ustawowo ograniczona. Jeżeli stało się to bez pana winy, czy może inaczej powiedzieć nieumyślnie, To wówczas ta odpowiedzialność jest ograniczona tylko do 3-miesięcznego wynagrodzenia i to w granicach rzeczywistej straty poniesionej przez pracodawcę. Jeżeli oczywiście szkoda byłaby wyrządzona umyślnie, czyli chciałby pan wyrządzić pracodawcy szkodę, czy też, jak rozmawialiśmy o tym w jednym z poprzednich odcinków, szkoda dotyczy mienia powierzonego, to wówczas odpowiada pan w pełnej wysokości. Natomiast wracając do kwestii ubezpieczenia, tak jak powiedziałem, odpowiedzialność pracownika jest ograniczona do rzeczywistej straty pracodawcy. Jeżeli pracodawca tą szkodę sobie zaspokoił poprzez wypłacenie odszkodowania przez ubezpieczyciela, no to wówczas ta jego szkoda wynosi 0. I powinien pan oczywiście odmówić zapłaty takiej kary, jak pan to nazywa. Jeżeli zostanie pan pozwany do sądu, oczywiście nie powinien pan w żaden sposób uznawać tego typu powództwa, tylko bronić się przed sądem i żądać jego oddalenia. Jeżeli ta praktyka ma charakter nagminny, to radzę po prostu powiadomić Państwową Inspekcję Pracy. Wówczas inspektorzy przeprowadzą kontrolę, nałożą prawdopodobnie na pracodawcę karę za wykroczenie, to są kary do 30 tysięcy złotych, dadzą określone wytyczne, które pracodawca ma obowiązek spełnić w ustalonym terminie, a potem dokonają tak zwanej rekontroli, czyli sprawdzą, czy pracodawca to wykonał, co zażądała Państwowa Inspekcja Pracy. Jeżeli tego nie zrobi, mogą być nakładane kolejne kary, może nawet zostać złożone zawiadomienie przez inspektorów do prokuratury o uzasadnionym podejrzeniu popełnienia przestępstwa.
Dziękuję naszym ekspertom.
Sponsorem programu było Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.